Witam, witam Was bardzo serdecznie, moje drogie wagi. Dzień dobry, dobry, dobry wieczór. Nie wiem, o jakiej porze będziecie oglądali ten filmik, będziecie sobie odsłuchiwać. No to na wszelki wypadek powiedziałam i dzień dobry, i dobry wieczór. Moi drodzy, czytanie na okres 20-26 marca 2023 roku dla moich bardzo drogich i sympatycznych wag. Kochane moje wagi, nim przejdę do losowania, wybierania dla Was kart i oczywiście interpretacji tych kart, to chciałabym Wam powiedzieć coś na temat astrologii, co się tutaj dzieje na nieboskłonie. Pamiętacie, co mówiłam w ubiegłym tygodniu na temat pieniądza, który będzie zmieniał właściciela i pewnych różnych instytucji czy alternatywnych jakichś źródeł oszczędzania, które nagle mogą paść, mogą zmienić właściciela. No i co się stało? Padły jakieś banki. Moi drodzy, jak jakieś banki tam niby przysłowiowo padają, to oznacza to ni mniej, ni więcej, że po prostu zmieniają właściciela, dokonują się jakieś fuzje, połączenia itd. itp. Ot właśnie to, co się zadziało. Moi drodzy, i taka sama energia będzie jeszcze dalej tutaj nam towarzyszyła w tym tygodniu dla skali takiej makro, a dla skali mikro, no to Wy po prostu uważajcie na swoje pieniądze, gdzie one idą, gdzie one wychodzą, bo po prostu będą Wasze pieniądze źródłem zainteresowania innych, Wasze zasoby będą źródłem zainteresowania innych. Więc zwróćcie, kochani, na to baczną uwagę. Pilnujcie, żeby Wasze przelewy dochodziły tam, gdzie mają dojść i również Wasze przelewy, żeby przychodziły do Was, jeśli mają do Was przyjść. To jest bardzo tutaj ważne. Oczywiście pieniądz nadal będzie zmieniał właściciela i oczywiście będą Was tutaj kusiły wyprzedaże, różne inne historie, inne, słuchajcie, jakieś tam instrumenty finansowe i inne rzeczy, no bo wiadomo, Saturn, słuchajcie, jest odpowiedzialny za pewne stałe, bardzo sformalizowane i rzekłabym nawet takie kostyczne instytucje, jak na przykład banki, jak urzędy, sądy, szkoła, szkolnictwo, tak? I tutaj właśnie takie zmiany. No akurat to trafiło w tej chwili na pieniądze w tym tygodniu i w ubiegłym, a zobaczymy, co się będzie działo w przyszłym. Nadal, słuchajcie, energia <clears throat> Neptuna w znaku ryb, mieszkania, dbanie o mieszkanie, przemieszczanie się, ludzie się wprowadzają, ludzie się wyprowadzają. Oczywiście mogą tutaj pewne osoby podejmować decyzje dotyczące wyprowadzek i tak się mogą tutaj sprawy zadziewać. Nadal oczywiście takie mogą tutaj przychodzić do Was informacje, ktoś może się chcieć wprowadzić, wyprowadzić, jakieś dzieci mogą wracać z zagranicy, możecie wy chcieć wyjeżdżać za granicę, przemieszczanie się, słuchajcie, we wszelkie możliwe kierunki i we wszelkich możliwych wariantach. Tu też będzie występowała dalej taka konsolidacja, słuchajcie, sił, a może razem wspólnie zamieszkamy, będzie łatwiej, będzie taniej, będzie lepiej, będzie coś tam wygodniej.
Kochani moi, co więcej, dzisiaj 20 marca 2023 roku o godzinie 22:24 Słońce wchodzi do znaku Barana i tym samym rozpoczyna się astronomiczna i astrologiczna wiosna, moi drodzy, i nowy oczywiście rok astronomiczny, astrologiczny. O, przyjęło się, że to zawsze było 21. Tak, zgadza się, moi drodzy, 21 to jest okres, tutaj mamy przesilenie, jest to przesilenie wiosenne, ale <clears throat> sami wiecie, że przecież Słońce, czy Księżyc, czy inna planeta nie wchodzi dokładnie do jakiegoś znaku o północy, tuż po północy, minuta po północy i tak dalej. No akurat tutaj Słońce zawitało półtorej godziny przed północą, przed 21 marca, zawitało już do znaku Barana i tym samym właśnie taką mamy sytuację. 2 chyba czy 3 lata temu też już taka historia była, więc możemy do tego przywyknąć, moi drodzy. To się zdarza, takie tutaj właśnie przesunięcia się zdarzają. I co? 21 marca. 21 marca we wtorek będzie miał miejsce nów w znaku Barana. Kolejna bardzo mocna, słuchajcie, energia i no, wiele się tutaj będzie działo, wiele rzeczy będziemy zakańczali, wiele rzeczy będziemy po prostu, słuchajcie, weryfikowali, z wielu rzeczy będziemy się chcieli uwolnić i o wiele rzeczy będziemy chcieli zawalczyć. I moje drogie wagi, wielu z Was może stwierdzić, że ten tydzień jest jakimś tygodniem takim wyjątkowym. Później, za jakiś czas, patrząc z perspektywy, będziecie jeszcze długo wspominali wydarzenia tego tygodnia. Oczywiście mam tutaj na myśli skalę mikro, ale również i makro. Moje drogie wagi, przypomnę, że to jest czytanie ogólne, ono nie musi z Wami rezonować i proszę pamiętać, że nie musi też rezonować z osobami, którymi jesteście zainteresowani. Pamiętajcie, że żadnych ważnych życiowych decyzji nie podejmujemy pod wpływem czytań ogólnych, czy to dla Was, czy dla osób, którymi jesteście zainteresowani. Jeśli macie do podjęcia ważne życiowe decyzje, a potrzebujecie wsparcia, to serdecznie zapraszam do korzystania z czytań indywidualnych. Oczywiście, jeśli macie taką potrzebę, tak, chcecie jakiś temat sobie wyjaśnić. <clears throat> Jeśli podobają Wam się moje czytania, odnajdujecie się w nich, moi drodzy, no to wszystkie informacje, jak się ze mną skontaktować na dole w opisie filmiku, jak i również tutaj na dole ekranu wyświetla Wam się numer telefonu i WhatsApp, Messenger, te wszystkie informacje znajdziecie w opisie na dole. Poprosimy karty dla rezonujących ze mną wag, rezonujące ze mną wagi na okres 20-26 marca 2023, 20-26 marca 2023, rezonujące ze mną wagi. Moi drodzy, ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia. Pod spodem talii, co my tu mamy? O, księżyc, czyli będziecie wyjaśniali jakieś sprawy. Ale moi drodzy, też będziecie tutaj Troszkę narażeni na takie dziwne zachowania i na pewno znajdą się tutaj takie wagi, które troszkę się tak dziwnie zachowywały, trochę tak jakby nieadekwatnie do jakiejś sytuacji. Jakieś takie, słuchajcie, podszepty świadomości, podświadomości, coś takiego dziwnego i to troszeczkę takie, słuchajcie, no nie bardzo, nie bardzo tak, tak jakbyście troszeczkę byli poza tą rzeczywistością. Ja nie chcę użyć brzydkiego słowa, ale oderwani trochę od rzeczywistości. Przez te jakieś takie dziwne przeczucia, przez te różne takie dziwne rzeczy, słuchajcie, tutaj właśnie przez takie jakieś może czasami nieuzasadnione lęki możecie się zachowywać nie do końca racjonalnie i nie do końca adekwatnie właśnie do sytuacji, która Was otacza, moi drodzy. I tutaj możecie też nadmiernie troszkę przeżywać jakieś problemy, jakieś sytuacje, nadmiernie, zbyt mocno. Są tu jakieś sprawy do wyjaśnienia, jakieś tajemnice do wyjaśnienia, może rodzinne, rodowe, ale też i może związane z jakimiś instytucjami bardzo takimi sformalizowanymi. Słuchajcie, znak ryb. Księżycowi towarzyszy znak ryb, więc sprawdźcie. Arkan Wielki, sprawy ważne, przeznaczeniowe. Proszę sprawdzić, co macie w znaku ryb, gdzie macie księżyc w swoich horoskopach urodzeniowych. Pamiętajcie, że coś się musi tutaj zakończyć, tak? Trzeba wyjść z jakiegoś impasu. Poprosimy karty uzupełniające, dointerpretowujące, rezonujące ze mną wagi, okres 20-26 marca 2023 roku. Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia. <clears throat> Pod spodem talii oczywiście, moi drodzy, karta domu, a więc jakieś sprawy właśnie takie tajemnicze do wyjaśnienia związane z domem, związane może z domem rodzinnym, właśnie tak jak powiedziałam, jakieś tajemnice rodzinne, rodowe, ale też, słuchajcie, jakieś tutaj historie związkowe. Możecie czuć coś, jakieś dziwne takie fluidy, że tak jakby się coś miało stać, ale tak naprawdę nic się nie dzieje, tak? I tutaj uwaga, moi drodzy, bo możecie troszeczkę mieć taki fałszywy wgląd tutaj w tą sytuację. Możecie się troszkę nieadekwatnie właśnie zachowywać do wydarzeń. Proszę bardzo. Jakieś tajemnice zostają wyjaśnione, wy coś macie tutaj szansę też coś zamknąć, z czegoś się wyzwolić, od czegoś się oderwać, moje drogie wagi. No dosyć sporo tutaj tych spraw. Oj, sporo, sporo. Karta śmierci tutaj wielokrotnie też już wychodziła dla poprzednich znaków. Nie pamiętam w tej chwili dokładnie dla których, ale się pojawiała. Ogólna aura tego tygodnia, karta Króla Mieczy oraz karta, słuchajcie, tęsknoty. Tu mamy taką tęsknotę, słuchajcie, to jest tęsknota za przeszłością, ale karta Króla Mieczy wyraźnie Wam każe po prostu zweryfikować, żebyście się zastanowili, za czym Wy tak naprawdę tęsknicie, na co, po co. Bardzo głęboko coś tutaj przeżywacie. Wagi bardzo coś głęboko przeżywają, jakąś może tutaj relację, może jakieś zamknięte sprawy, zamknięte tematy. Tęsknicie za czymś, za kimś. Może chcielibyście, żeby tutaj wróciła jakaś miłość, może stara miłość, może tutaj odnowienie jakichś uczuć w jakimś romansie, w jakichś takich historiach.
Ale moi drodzy, karta Króla Mieczy z kolei mówi o tym, a weź się, Wago droga, spójrz na to bardzo po prostu realnie, tak? Bo właśnie troszkę nierealnie patrzysz na tą sytuację i troszkę nieadekwatnie. Marzysz o czymś, ale Bóg jeden wie o czym. Mogą to być troszeczkę takie zamki zamki z piasku, tak, jakieś. Słuchajcie, to takie pisanie palcem po wodzie. Marzysz może o tym, żeby właśnie wróciła jakaś miłość, może, ale ważne, żebyś tutaj włączyła po prostu szare komórki, żebyś uporządkowała strefę emocjonalną i również uporządkowała strefę umysłową, taką intelektualną. Będziecie, moi drodzy, może tutaj faktycznie jeszcze załatwiali jakieś sprawy związane z przeszłością. To jest związane z jakąś przeszłą sprawą, to jest związane z jakimiś tematami związanymi takimi z przeszłości. Mogą to być, słuchajcie, jakieś też sprawy urzędowe. Ja tutaj widzę, że całkiem możliwe, że jakieś wagi będą musiały odwiedzić jakieś instytucje typu jakiś na przykład, bardziej tutaj widzę zawsze prokuraturę, widzę tutaj jakieś takie instytucje, jakaś, no może być właśnie policja. Wyjaśnienie, moi drodzy, takich spraw bardzo logiczne, bardzo rozsądne, będzie po prostu coś trzeba tutaj uporządkować. Wy w okolicznościach takich, jeżeli będziecie gdzieś tam musiały odwiedzić tego typu instytucje, macie się zachowywać w sposób bardzo taki, słuchajcie, stonowany, nieegzaltowany, nie pozwalać sobie na takie wybuchy tutaj emocji. Król Mieczy też mówi o tym, żebyście naprawdę bardzo rzeczowo, rozsądnie podeszli do sprawy, podeszli do tematu i do wszystkich zadań, które macie w tym tygodniu do wykonania. Karta też wyraźnie o tym mówi, przestańcie patrzeć na przeszłość, zwróćcie się w końcu do przyszłości, bo jesteście opozycyjni do otaczającego was świata i tak naprawdę to tutaj bardzo dużo w życiu tracicie. I Król Mieczy mówi, a weź troszeczkę tu naprawdę bardzo takim zdrowym rozsądkiem się zacznij kierować, a nie tylko i wyłącznie romantycznymi uczuciami, odczuciami, jakimiś emocjami. No Księżyc jest, słuchajcie, pełen romantyzmu. I faktycznie on bardzo często jest taki nieadekwatny do tego, co się dzieje. Tak, my tu marzymy, nie wiadomo o czym, nie wiadomo jak, jakieś się tutaj historie dzieją. To się musi po prostu skończyć, więc to jest też tydzień zakańczania tego typu spraw. Być może też jakieś historie związane z wymiarem sprawiedliwości pozwolą Wam też otworzyć oczy na jakąś osobę, na jakąś sytuację, z którą to jest po prostu związane, a te tęsknoty właśnie też są związane tutaj z tą sytuacją. Moi drodzy, <clears throat> porządkowanie też jakichś spraw dotyczących, być może chodzi tutaj o jakieś pieniądze na dom, może chodzi tutaj o jakieś mieszkanie, może chodzi tu o jakiś dom, może jakąś taką tutaj taką nieruchomość, więc ja widzę wyjaśnianie tego i porządkowanie. No i oczywiście, słuchajcie, taka konieczność bardzo realnej, rzeczowej oceny. Możecie tutaj prosić też o pomoc kogoś w tym tygodniu w związku z tymi sprawami. Takimi i osobistymi, i bardzo takimi jakimiś urzędowymi. Moi drodzy, jaką macie szansę w tym tygodniu? Karta dziesiątki mieczy.
Bardzo silna, bardzo mocna karta, słuchajcie, i karta miłości. Te wagi, które są po rozstaniu, które już tutaj tęskniły za czymś, nie wiadomo za czym. Tutaj księżyc zachowywał się po prostu troszkę nieadekwatnie do jakiejś sytuacji, przeżywały to po prostu jak ho, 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 nie wiadomo co, nie wiadomo kto. Jak taka przysłowiowa mrówa, wiecie co, damskie przypadłości. Troszkę to było niepotrzebne, to było przegięcie, słuchajcie, za dużo tego było, no ale waga wiadomo, waga jest romantyczna, waga szuka takich doznań, waga jak je ma, to je bardzo pielęgnuje, bo są jej po prostu do tego potrzebne. I tutaj, słuchajcie, król mieczy, porządkowanie tego, słuchajcie, podnoszenie się z czegoś i wy tutaj macie szansę, taką możliwość właśnie w tym tygodniu podniesienia się z takiej sytuacji, która była dla was ciosem, dla niektórych może trochę za bardzo przeżywanym, dla niektórych może wyolbrzymionym, ale po prostu ciosem. To są indywidualne odczucia, więc tutaj nie można nigdy oceniać, ale w momencie, kiedy to przeżywanie, słuchajcie, przechodzi w jakieś takie bardzo długie stany melancholijne, no to już troszeczkę trzeba czasami kimś potrząsnąć, tak, i powiedzieć, słuchaj, no już, ale trochę już za dużo, tak, możemy przeżyć to jakiś tam czas i troszkę tego wystarczy. Więc macie szansę, moi drodzy, powstania z czegoś, powstania z kolan, to po pierwsze. Po drugie, są tutaj takie wagi, które mogą się zdecydować na definitywne zerwanie z kimś. Dziesiątka mieczy to jest, słuchajcie, definitywne zerwanie, to jest wypowiedzenie, to jest rozwiązanie wszystkich spraw i wszystkich tematów. Jeżeli mieliście jakąś ukrytą relację, jeżeli jakieś były w ogóle ukryte sprawy, tajemnice, jeżeli was coś bardzo tutaj bolało, myśleliście, że może tutaj wróci miłość, nie wiadomo gdzie, nie wiadomo jak, znajdujecie w sobie niesamowitą siłę, moi drodzy, żeby coś wyrzucić ze swojego serca. Wręcz nawet powiem szczerze, tutaj troszeczkę macie szansę zachować się trochę bezwzględnie. I to jest, słuchajcie, no czasami jest to potrzebne, żeby jakoś tutaj zminimalizować taki obszar tych strat, które po prostu ponosicie, tak? Żeby zminimalizować, słuchajcie, te wszystkie emocje, te wszystkie odczucia. Zobaczcie, tutaj lolek się rozpanoszył, żeby to wszystko tutaj, moi drodzy, zminimalizować, to trzeba czasami właśnie takich drastycznych cięć, tak? Żeby wyjść z jakiegoś po prostu tutaj impasu, podnoszenie się, bo widzicie, jesteście tutaj odwróceni do otaczającego świata, bardzo mocno przeżywający coś, wyglądający za przeszłością, a tu macie szansę po prostu definitywnie się od tego odciąć bądź powstać z kolan, jeżeli gdzieś już na tych kolanach po prostu żeście byli. Moi drodzy, wszystko to, co już Wam nie służy, nie służy Waszej miłości, definitywnie temu mówicie nie, usuwacie wszystko to, czego po prostu nie jesteście już w stanie dłużej znieść, czego nie kochacie. Mówicie sobie tutaj prawdę. No, dziesiątka mieczy to jest mocna energia, moi drodzy. Tutaj na pewno jakieś łzy są, więc możecie też przestać w końcu płakać za czymś, za kimś w tym tygodniu. To też jest bardzo ważne. Przestać płakać za jakąś miłością mniej lub bardziej romantyczną. Słuchajcie, bo to już było po prostu nieadekwatne do sytuacji. Tak? To były zbyt takie romantyczne uniesienia, one Wam niczego dobrego nie przynosiły.
No i rozpacz za starymi związkami, tak? Król denarów, moi drodzy, i karta śmierci to są tutaj zagrożenia dla Was. No i jakie to są zagrożenia? No bardzo proste, słuchajcie, bo karta śmierci to jest zakańczanie czegoś, ale w kartach cygańskich niepotrzebne przedłużanie jakichś spraw, które powinny dawno zostać temu zamknięte. A król denarów, no to co? Wiadomo, że to już koniec. Wszystko coś już się w Waszym życiu zadziało, coś się spełniło. Jakieś relacje się spełniły, jakaś współpraca zawodowa się spełniła, moi drodzy. Jakieś inne rzeczy się tutaj spełniły. Jestem atakowana. Na moich kolanach Szafi, tutaj Wojtek, tutaj Lolek. Normalnie, słuchajcie, no nie, no żyć się nie da. <coughs> Moi drodzy, król denarów, osiągnięcie jakiegoś poziomu, jakiegoś celu. Jakaś relacja, która już się tutaj, słuchajcie, wypaliła. Ona już osiągnęła swój poziom, osiągnęła swój cel, ona już większych tutaj efektów nie da i niczego już więcej nie osiągnie. Koniec, już nie ma. Jakby wypełniła swoją powinność, tak? Bo bardzo często jest tak, że szczególnie jak mamy jakieś relacje karmiczne w życiu, to one się kończą wtedy, kiedy one wypełnią swoją powinność, kiedy spełnią swój plan, zarówno dla jednej, jak i drugiej osoby. I tutaj, moi drodzy, król denarów mówi o tym, że coś się faktycznie już skończyło, wypełniło, wypaliło, osiągnęło swój plan, swój poziom, więcej już się tutaj nic nie wydarzy, można już tylko zacząć od zera, bo wiadomo, król denarów to jest ostatnia karta w talii tarota. Karta śmierci, moi drodzy, tutaj w połączeniu z królem denarów na ostrzeżeniach mówi o tym, że uparcie jeszcze możecie chcieć coś reanimować, reanimować współpracę, reanimować relacje. Jeszcze tutaj uparcie możecie chcieć mimo wszystko, nie wiem, no możecie liczyć po prostu wręcz na jakieś zmartwychwstanie jakiejś takiej relacji. To można, moi drodzy, porównać do martwego człowieka czy martwego zwierzęcia. Jest mało prawdopodobne na dzień dzisiejszy, tak? Mało prawdopodobne, no praktycznie nierealne, no ale nie mówmy, że nierealne, powiedzmy, że jest to mało prawdopodobne, aby ktoś zmartwychwstał. No, prawda? Czy martwy człowiek, czy zwierzątko, aby zmartwychwstało. I wy tutaj możecie się chcieć trzymać właśnie w sposób taki nierealny, nieadekwatny do wydarzeń, do wszystkiego, do waszej wiedzy, powstrzymywać coś, nie, nie dam, nie puszczę, nie odpuszczę. Moi drodzy, tu są też jakieś sprawy i zobowiązania finansowe. Widzę, że być może jakieś kredyty mogą tutaj być. Coś związane jest też, może być ze sprzedażą jakiejś nieruchomości. Nie będziecie chcieli tego puścić, nie będziecie chcieli tej sprawy zamknąć, nie będziecie chcieli po prostu tego tematu rozwiązać po prostu, tak? I karta śmierci, niepotrzebne przeciąganie spraw, które już dawno temu straciły, słuchajcie, na ważności, albo sprawy, które po prostu już są bez Bez możliwości rozwoju, fiasko, tak, moi drodzy. Karta śmierci, niepotrzebne powstrzymywanie czegoś, przeciąganie po prostu, słuchajcie, przez to blokowanie sobie również pójścia do przodu, tak? Czy w relacjach, czy w sprawach zawodowych, czy gdziekolwiek indziej, czy tutaj, a możecie się też upierać, że ja tutaj muszę kupić tą nieruchomość i tutaj ja to muszę mieć, a to już jest ktoś inny kupił, nie można, nie da w ogóle się rady, nie da rady, no na przykład nie, też nie taka cena, nie macie tutaj jakichś pewnych możliwości, a tutaj no jejku, no i myślę i tęsknię i przeżywam i nie wiadomo dlaczego i nie wiadomo na co i nie wiadomo po co. Jest to oczywiście swoistego rodzaju takie nieadekwatne zachowanie do sytuacji, brak troszeczkę takiego, moi drodzy, realizmu. I tutaj właśnie tego realizmu może Wam zabraknąć. To jest takie ostrzeżenie, aczkolwiek tutaj dziesiątka mieczy działa naprawdę, słuchajcie, realistycznie. Król mieczy też. To są mocne energie, ale mimo wszystko może gdzieś tam się człowiek zawahać, może braknąć tego realizmu i chęć, słuchajcie, <clears throat> powstrzymania czegoś, co i tak już dawno temu straciło na znaczeniu relacje, współpracę, czy miejsca nawet zamieszkania, miejsca pobytu. Pewne rzeczy są tutaj już nierealne, pewne rzeczy się nie wrócą, moi drodzy, i trzeba zdać sobie z tego sprawę. Księżyc zresztą reprezentuje znak ryb, czyli ostatni znak zodiaku, moi drodzy, więc to jest co? Wiosna idzie, pierwsze chwile tutaj mamy, wiosna jest już, tak? Mamy tutaj pierwsze chwile słońca w znaku barana, więc czas zostawić to, co było w znaku ryb, moi drodzy, i to, co było, to, co trąciło wielkim brakiem realizmu i niepotrzebne jakieś takie wielkie romantyczne przyzwyczajenia i uniesienia i takie, słuchajcie, cierpienia. Wracamy do życia, moje drogie wagi. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Zapraszam Was bardzo serdecznie na kolejne spotkania. Do usłyszenia.